Wyobraź sobie, że łączysz codzienną pracę z pięknym widokiem na jezioro i codziennym kontaktem z innymi opiekunkami. To możliwe. W Diamedi mamy dla Ciebie coś więcej niż tylko pracę. Mamy wyjątkowe zlecenia nad Jeziorem Bodeńskim. To miejsce, które zachwyca pięknem przyrody i spokojem, a jednocześnie daje Ci szansę na kontakt z innymi opiekunkami, które są w pobliżu. W czasie wolnym możesz wybrać się na spacer promenadą, napić się pysznej kawy nad Jeziorem Bodeńskim. I co jeszcze? Spotkać się z innymi opiekunkami, które być może pracują kilka ulic dalej. Tworzymy społeczność, organizujemy spotkania integracyjne, wspieramy relacje i budujemy prawdziwy zespół. Ponieważ wiemy, że praca z dala od domu jest łatwiejsza, gdy nie jesteś sama. Marzy Ci się praca w przepięknej okolicy z realnym wsparciem i serdeczną atmosferą? Dołącz do Diamedi i skorzystaj z uroków Jeziora Bodeńskiego.